Nadszedł błogosławiony czas nabożeństwa szabatu.
축복된 안식일 예배 시간이 돌아왔습니다. 안녕하세요.
Dobrze was widzieć.
복 많이 받으세요.
Szczęść Boże.
오늘 여러분과 더불어서 나는 무엇하는 사람인가 라는 주제를 가지고 여러분과 함께 하나님 말씀 살펴보도록 하겠습니다.
Poświęćmy dziś trochę czasu na wspólne studiowanie Słowa Boga przez kazanie zatytułowane Kim jestem? Na świecie są dziesiątki tysięcy różnych zawodów.
세상에는 수만 종류의 직업이 있습니다. 그 중에 학자도 있고 또 비즈니스하는 그러한 사람들도 있고
Wśród nich są uczeni, ludzie biznesu, nauczyciele, lekarze, prawnicy i tak dalej. Jest wiele rodzajów zawodów.
교사들도 있고 의사도 있고 또 변호사도 있고 수많은 종류의 직업이 있습니다만 우리는 뭘 하는 사람들입니까?
Co jednak robimy?
이 땅에 사는 모든 사람들은 무언가를 하면서 살고 있습니다.
Każdy, kto żyje na tej ziemi, coś robi. Ale co takiego robimy w naszym życiu?
우리는 뭘 하며 사는 사람들입니까?
Dzisiaj musimy prosić Boga o pomoc w tej sprawie, poprzez słowa dane nam z Biblii.
그래서 오늘 이 내용에 대해서 성경의 하나님의 도움을 받아야 되겠습니다.
Jako jakich ludzi zapieczętował nas Bóg i za jakich nas uznaje?
하나님께서는 우리를 무엇하며 사는 사람들로 지켜주시고 또 인정하고 계시는지 오늘 여러분들과 함께 그 장면을 한번 살펴보도록 하겠습니다.
Dzisiaj przyjrzyjmy się odpowiedziom Boga na nasze pytanie, kim jestem?
고린도후서 3장을 다 같이 한번 열어보도록 하겠습니다.
Otwórzmy razem drugi list do Koryntian, rozdział 3. Drugi list do Koryntian, rozdział 3, werset 6.
고린도후서 3장 6절의 가르침을 보도록 하겠습니다. 저가 또 우리로
Jest napisane, który też uzdolnił nas, abyśmy byli.
무슨 일꾼이라고 했습니까?
Jakimi sługami jesteśmy?
새 언약의 일꾼 되기에 만족해 하셨더라고 했습니다.
Sługami Nowego Przymierza. Możemy potwierdzić, kim jesteśmy.
우리의 정체성은 바로 고린도후서 3장에서 확인해 볼 수가 있겠습니다.
W drugim liście do Koryntian, rozdział 3. To jest praca i misja, które zostały nam powierzone przez Boga.
하나님께서는 우리에게 이 같은 일을, 이 같은 역할을 맡기셨습니다. 구속사 가운데 마지막 성령시대에 태어나게 하시고 이 성령시대를 살아가게 하시면서 새 언약의 일꾼으로 전부 우리를 불러주셨습니다.
W całym Bożym dziele odkupienia Bóg pozwolił nam narodzić się w ostatnim wieku, w wieku Ducha Świętego i powołał nas wszystkich jako sług Nowego Przymierza. Kontynuujmy zrozumienie tej sprawy poprzez inną scenę w Biblii.
자, 또 다른 장면도 한번 더 찾아보겠습니다.
Przejdźmy do drugiego listu do Tymoteusza, rozdział 4, werset 5.
디모데후서 4장 5절의 말씀 함께 보겠습니다.
Ale ty, bądź czujny we wszystkim, cierp, wykonuj pracę ewangelisty, pełnij rzetelnie służbę swoją.
4장 5절의 말씀 보시면 그러나 너는 모든 일에 근신하며 고난을 받으며 전도인의 일을 하며 네 직무를 다하라 하고 했습니다. 자, 이 고린도후서 3장이나 디모데후서 4장이나 하나님께서 시종일관 우리가 해야 되는 일이 무엇이라는 것을 정확하게 짚어주고 있는 장면입니다.
W drugim liście do Koryntian, rozdział 3, a także w drugim liście do Tymoteusza, rozdział 4, Bóg wyraźnie wskazał misję i pracę, którą powinniśmy wykonać.
사도행전 1장으로
Przejdźmy do Dziejów Apostolskich, rozdział 1.
사도행전 1장 말씀 보도록 합시다.
Zobaczmy Dzieje Apostolskie, rozdział 1, werset 6.
사도행전 1장 6절의 말씀 보시면 저희가 모였을 때에 예수께 묻자와 가로되 주께서 이스라엘 나라를 회복하심이 이때이니까 하니 가라사대 때와 기한은 아버지께서 자기의 권한에 두셨으니 너희의 알 바가 아니요 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘 온 유대와 사마리아 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라 하였습니다.
Gdy oni tedy się zeszli, pytali go, mówiąc: Panie, czy w tym czasie odbudujesz królestwo Izraelowi? Rzekł do nich: nie wasza to rzecz, znać czasy i chwile, które Ojciec w mocy swojej ustanowił, ale weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was, i będziecie mi świadkami w Jerozolimie, i w całej Judei, i w Samarii, i aż po krańce ziemi. Po zbadaniu drugiego listu do Koryntian, drugiego listu do Tymoteusza i Dziejów Apostolskich.
고린도후서 3장, 디모데후서 4장, 사도행전 1장 전부 보니까 하나님께서는 우리의 그 정체성을 어떻게 지금 확인시키고 계십니까?
Jako kogo Bóg nas zatwierdza? Kim jesteśmy?
새 언약의 일꾼으로 전도하는 전도인, 또 하나님을 증거하는 증인으로 다 똑같은 말씀 아니겠습니까?
Jesteśmy pracownikami Nowego Przymierza, ewangelistami, którzy głoszą Ewangelię, i świadkami, którzy świadczą o Bogu. Czy to wszystko nie wskazuje na to samo? Chociaż słowa zostały wyrażone w nieco inny sposób.
표현의 어떤 내용은 또 조금씩 다양한 어떤 방법으로 표현이 됐을지라도 결국은 다 동일한 내용으로서 설명을 지금 주고 계십니다.
Ostatecznie Bóg wyjaśnia nam tę samą odpowiedź dotyczącą naszej tożsamości.
뿐만 아닙니다.
To nie wszystko.
마태복음 4장 또 한번 열어보겠습니다.
Przejdźmy do Ewangelii Mateusza, rozdział 4.
마태복음 4장.
Zobaczmy Ewangelię Mateusza, rozdział 4, werset 19.
마태복음 4장 19절의 말씀 보겠습니다.
I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a zrobię was, kim?
말씀하시되 나를 따라오너라. 내가 너희로 뭐가 되게 한다고요? 사람 낚는 어부가 되게 할 것이다 하고 했습니다.
Rybakami ludzi.
고린도후서 3장, 디모데후서 4장, 사도행전 1장, 마태복음 4장까지 보니까 하나님 안에 들어온 이 마지막 성령 시대 우리 자녀들이 어떤 인물들이 되어야 되는가를 하나님께서는 계속 한 가지 어떤 내용을 가지고 다양한 표현을 지금 하고 계신다는 걸 여러분 느끼시지 않습니까?
Poprzez drugi list do Koryntian, rozdział 3, drugi list do Tymoteusza, rozdział 4, Dzieje Apostolskie, rozdział 1 i Ewangelię Mateusza, rozdział 4, możemy odkryć, jakimi ludźmi powinny być dzieci Boga w ostatnim wieku Ducha Świętego. Bóg nadal przekazuje to samo przesłanie za pomocą różnych wyrażeń. Czy wszyscy tego nie czujecie? Rybacy ludzi, moi świadkowie, praca ewangelisty i pracownicy Nowego Przymierza.
사람 낚는 어부, 내 증인, 전도인의 일, 새 언약의 일꾼, 여러분 다른 일입니까?
Wy wszyscy, czy są różni?
다 동일한 일인데 성경은 우리 자녀들에게 이 땅에서 우리 자녀들이 해야 할 일이 무엇인가를 계속해서 지금 알려주고 계십니다.
Wszyscy są tacy sami. Chociaż Biblia używa innego wyrażenia. Powtarza to samo przesłanie, co powinniśmy robić jako dzieci Boga na tej ziemi?
자, 새 언약의 일꾼이라 하니까 못 알아들었습니다.
Kiedy Bóg powiedział, słudzy Nowego Przymierza, nie rozumiemy tego.
전도인의 일이라 하니까 또 못 알아듣습니다.
Kiedy Bóg powiedział, praca ewangelisty, nadal tego nie rozumiemy.
내 증인이라 하니까 못 알아듣습니다.
Kiedy Bóg powiedział, moi świadkowie, nadal tego nie rozumiemy.
그래서 사람 낚는 어부라고도 시적인 표현을 썼습니다.
Dlatego Bóg użył nawet poetyckiego wyrażenia, rybacy ludzi.
못 알아들었습니다. 이래서 또 하나님께서 에스겔 선지자를 불러서 또 한번 우리가 이 땅에서 뭘 해야 되는지를 강조하고 계십니다.
Jednak nadal tego nie rozumiemy. Dlatego Bóg wezwał proroka Ezechiela i jeszcze raz podkreślił, co powinniśmy robić na tej ziemi.
에스겔 3장 열어봅시다.
Przejdźmy do Księgi Ezechiela, rozdział 3.
에스겔서 3장 17절의 말씀.
Zobaczmy Księgę Ezechiela, rozdział 3, werset 17.
3장 17절의 말씀 보시면 인자야 내가 너를 이스라엘 족속에 뭘로 세웠다고요?
Synu człowieczy, na kogo? Na stróża domu izraelskiego cię powołałem, ponieważ tego nie rozumiemy.
참 이게 못 알아들으니까 파수꾼이라 하고도 이 군대 용어까지 빌어서 알려주고 계십니다.
Bóg użył nawet terminu stróż, który jest terminem wojskowym tamtych czasów, aby nam to wyjaśnić. Kiedy zadajemy sobie pytanie, co my, niebiańskie dzieci, powinniśmy zrobić w tym ostatnim wieku?
오늘날 이 마지막 시대에 우리 하늘 자녀들이 해야 할 일이 무엇인가를 새 언약의 일꾼, 전도인의 일, 내 증인, 사람 낚는 어부, 파수꾼.
Odpowiedź Boga to: słudzy Nowego Przymierza, ewangeliści, moi świadkowie, rybacy ludzi i stróż. Wy wszyscy, czy różnią się od siebie?
여러분 다른 말씀입니까? 다 똑같은 동일한 내용입니다.
Wszyscy są tacy sami.
참으로 사람 낚는 어부가 되고 또 하나님의 증인이 되고 전도인의 일을 하며 새 언약의 일꾼이 꼭 되어야 되겠습니다.
Dlatego musimy wykonywać pracę ewangelisty i stać się rybakami ludzi, świadkami Boga i pracownikami Nowego Przymierza.
그렇게 해서 그 누구도 후회 없는 복음의 길, 믿음의 길을 온전히 또 걸어가시고 아버지 어머님 이 땅 위에 우리 자녀들을 구원하기 위해서 애쓰신 그 모든 그 역사도 이 복음을 전하는 가운데서 배우고 또 깨닫고 느낄 줄 아는 우리 모두가 꼭 되셔야 되겠습니다.
Z tego powodu mam nadzieję, że będziemy mogli kroczyć drogą wiary i Ewangelii, której nikt nie będzie żałował. Ponadto, głosząc Ewangelię, wszyscy powinniśmy się uczyć, zdawać sobie sprawę i odczuwać, jak ciężko niebiański Ojciec i Matka pracowali, aby zbawić swoje dzieci na tej ziemi. Czy nie powinniśmy być w stanie doświadczyć całej ścieżki, którą Bóg szedł dla nas?
하나님께서 걸어가신 모든 길을 체험할 수 있는 우리가 되어야 되지 않겠습니까? 그래야지만 이렇게 힘든 일을, 힘든 길을 우리 자녀를 위해서 하늘에서 이 땅까지 오셔서 하늘의 영광도 뒤로 하시고 이렇게 잘 살리기 위해서 내 죄사함 주시기 위해서 이렇게 아버지가 애쓰셨고 어머니께서 애쓰셨구나 하는 것을 우리 자녀들이 천국 돌아가서는 전부 이해하게 될 것입니다.
Tylko wtedy możemy zdać sobie sprawę, że Ojciec i Matka dołożyli wszelkich starań, aby nas zbawić i dać nam odpuszczenie grzechów. Zostawili chwałę nieba dla swoich dzieci i poddali się tak ciężkiej pracy tylko dla swoich dzieci. Kiedy powrócimy do Królestwa Niebios, wtedy wszystko zrozumiemy. Z tego powodu Bóg mówi nam: uczyniłem was sługami Nowego Przymierza.
그래서 오늘 우리로 하여금 새 언약의 일꾼이 되라, 전도인의 일을 하라, 내 증인이 되라, 사람 낚는 어부가 되라, 파수꾼으로 너희를 불렀다.
Wykonujcie pracę ewangelisty. Bądźcie moimi świadkami. Uczyniłem was rybakami ludzi.
파수꾼까지 하는데도 못 알아듣는 사람은 디모데후서 4장에 하나님께서 좀 더 쉬운 표현을 사용하셨습니다.
Na stróża was powołałem. Dla tych, którzy wciąż nie rozumieją, nawet gdy są nazywani stróżami, Bóg użył prostszego wyrażenia.
디모데후서 4장,
W drugim liście do Tymoteusza, rozdział 4. Przejdźmy do drugiego listu do Tymoteusza, rozdział 4.
디모데후서 4장 1절의 말씀 같이 보겠습니다.
Spójrzmy na drugi list do Tymoteusza, rozdział 4, werset 1.
4장 1절의 말씀 보시면 하나님 앞과 산자와 죽은 자를 심판하실 그리스도 예수 앞에서 그의 나타나실 것과 그의 나라를 두고 엄히 명하노니 너는 뭘 하라고요?
Zaklinam cię tedy przed Bogiem i Chrystusem Jezusem, który będzie sądził żywych i umarłych, na objawienie i królestwo Jego. Co powinniśmy robić? Głoś słowo, bądź w pogotowiu w każdy czas, dogodny czy niedogodny.
말씀을 전파하라. 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰라.
Wśród nauk, które dał nam Bóg, jest ścieżka prawdy zwana głoszeniem słowa.
하나님께서 우리에게 주신 교훈 가운데 말씀 전파라는 진리에 이것이 의미가 있는 내용이라고 봐야 되겠습니다.
Musimy zrozumieć, że ma to ważne znaczenie. Karć, grom, napominaj z wszelką cierpliwością i pouczaniem.
범사에 오래 참음과 가르침으로 경책하며 경계하며 권하라.
Albowiem przyjdzie czas, że zdrowej nauki nie ścierpią, ale według swoich upodobań nazbierają sobie nauczycieli, żądni tego, co ucho łechce, i odwrócą ucho od prawdy, a zwrócą się ku baśniom.
때가 이르리니 사람이 바른 교훈을 받지 아니하며 귀가 가려워서 자기의 사욕을 쫓을 스승을 많이 두고 또 그 귀를 진리에서 돌이켜 허탄한 이야기를 쫓으리라. 5절입니다.
Werset 5.
그러나 너는 모든 일에 근신하여 고난을 받으며 무슨 일을 하라고요?
Ale ty, bądź czujny we wszystkim, cierp, i co powinniśmy robić? Wykonuj pracę ewangelisty, pełnij rzetelnie służbę swoją.
전도인의 일을 하며 내 직무를 다하라고 했습니다.
Chrystus wziął na siebie nasze grzechy i został ukrzyżowany dla dobra całej ludzkości.
그리스도께서는 세상을 이롭게 하기 위해서 우리 죄를 대신 짊어지시고 십자가에 못 박히시고 희생하셨습니다.
Dlatego my również powinniśmy dołożyć wszelkich starań, aby przynieść pożytek światu i poprowadzić całą ludzkość do Królestwa Niebios, naśladując przykład Boga.
우리도 세상을 이롭게 하기 위해서 세상을 천국으로 인도하는 일에 하나님의 그 본을 따라서 힘쓸 수 있는 우리 모두가 되어야 되겠습니다.
어린아이 적의 우리의 입장 가운데서는 어린아이의 생각밖에 자기만을 위한 삶은 어린아이들은 살 수밖에 없습니다.
Kiedy byliśmy dziećmi, mogliśmy tylko myśleć jak dziecko i rozumować jak dziecko. Jako dziecko dbamy tylko o siebie.
배고프면 밥 달라고, 기저귀 갈아달라고 우는 것이 어린아이의 모습이라고 한다면 타인의 유익을 구할 줄 아는 것이 장성한 믿음이라고 이렇게 일깨워주고 있습니다.
Dzieci płaczą o jedzenie, gdy są głodne. Lub płaczą, aby zmienić im pieluchę. Podczas gdy te, które rozwinęły dojrzałą wiarę, biorą pod uwagę dobro innych. Biblia oświeca nas o tym, nasza wiara musi rozwinąć się z wiary dziecka w wiarę osoby dojrzałej.
우리 이제 신앙이 어린아이의 신앙에서 장성한 자의 신앙으로 옮겨가야 되겠습니다.
Kiedy panujemy nad sobą, poświęcamy się dla innych i poddajemy się innym, dzieło zbawienia może ostatecznie zostać osiągnięte.
자신에 대한 절제가 있고 희생이 양보가 있을 때 결국 구원의 그 역사는 이루어진다고. 그래서 디모데후서 4장에서도 이것은 하나의 좋은 고난이라고 이렇게 표현했고 전도인의 일을 하며 내 직무를 다하라는 가르침을 주고 있습니다.
Dlatego w drugim liście do Tymoteusza, rozdział 4, Biblia opisuje ten rodzaj cierpienia jako dobre cierpienie i uczy nas wykonywać pracę ewangelisty i pełnić rzetelnie naszą służbę.
그래서 계속해서 하나님께서 언급하시는 것이 새 언약의 전도인, 또 내정인, 사람 낚는 어부, 파수꾼, 또 때를 얻든지 못 얻든지 항상 하나님의 말씀을 전파하는 자, 이런 등등의 많은 표현으로 오늘날 우리가 이 시대에 세상을 구원하는 일에 무엇을 해야 될 것인지, 우리가 해야 할 일을 굉장히 극명하게 아무도 이해 못했습니다, 알지 못했습니다, 말하지 못하도록 다양한 방법과 다양한 표현과 다양한 용어로서 가르침을 주고 있습니다.
Z tego powodu Bóg wciąż nazywa nas słudzy Nowego Przymierza, ewangeliści, moi świadkowie, rybacy i stróże. Co więcej, przez wiele wyrażeń, takich jak ci, którzy głoszą Słowo Boga, będąc w pogotowiu w każdy czas, dogodny czy niedogodny. Bóg bardzo wyraźnie wskazuje, co musimy zrobić, aby zbawić świat w tym wieku. Aby nikt nie powiedział, nie mogłem zrozumieć. Nie wiedziałem. Bóg uczy nas różnymi sposobami, wyrażeniami i terminami.
오늘날 이 시대에 세상을 구원해야 할 하나님의 자녀들로서 빛의 사자들로서의 그 소임을 우리 자녀들에게 또 일깨우고 계십니다.
Bóg oświeca swoje dzieci, ich misję ratowania świata w tym wieku i wykonywania wielkiego dzieła, jako aniołowie światła. W Ewangelii Mateusza, rozdział 28, co nakazano nam uczynić wszystkim narodom?
마태복음 28장도 보시면 모든 족속에게 어떻게 하라고 했죠?
Czy Jezus nie powiedział, czyńcie uczniami wszystkie narody, uczcie je i głoście słowo Boga?
제자를 삼고 말씀을 그들에게 가르치고 전파하라고 되어 있지 않습니까? 마태복음 28장 18절의 말씀,
Zobaczmy Ewangelię Mateusza, rozdział 28, werset 18. A Jezus przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa: dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi.
예수께서 나와 일러 가라사대 하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨으니 그러므로 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례 침례를 주고 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라.
Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata.
볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라 하시니라 하고 했습니다. 그리스도께서도 복음을 전하는 그 과정이 해산의 수고라고 이렇게 일깨워 주셨습니다.
Chrystus nauczył nas również, że głoszenie jest jak przechodzenie przez ból porodowy.
쉽지 않다는 것이 되겠습니다.
Co oznacza, że nie jest łatwe. Bóg wie lepiej niż ktokolwiek inny, że dzieło głoszenia Ewangelii nie jest czymś prostym, ani łatwym.
결코 이와 같은 일들이 만만한 일이 아니고 쉬운 일이 아닌 것을 누구보다 하나님께서 잘 알고 계십니다. 근데 왜 이런 어려운 일을 부탁하고
Dlaczego więc poprosił nas o wykonanie takiej trudnej pracy? Kiedy patrzymy na życie Chrystusa, Chrystus również żył życiem poświęconym zbawieniu nas, grzeszników.
그리스도의 그 생애도 우리를 위한, 죄인들을 살리기 위한 삶이었고 또 생애였습니다.
Gdyby pozostał w niebie, byłby uwielbiony i nie musiałby mieć robionych wyrzutów, być oczerniany, ani znieważany, jak był na tej ziemi.
하늘나라에 그냥 계셨더라면 영광을 받으셨을 것입니다. 이 땅에처럼 비난과 그런 갖은 모욕을 받지 아니하셔도 됩니다.
Jednak znosił wszystkie te zniewagi, ponieważ był to jedyny sposób, aby dać jego dzieciom odpuszczenie grzechów i zbawienie.
그러나 그 모든 모욕을 참으신 것은 우리 자녀들을 구원시킬 수 있는 또 죄 사함을 줄 수 있는 방법이 오직 그것이기 때문에 하나님은 자신보다도 아끼는 마음에서 그 같은 길을 선택하셨던 것 아니겠습니까?
Bóg kochał i troszczył się o swoje dzieci o wiele bardziej niż o siebie. Czy nie wybrał takiej ścieżki z powodu swojej głębokiej miłości do nas?
우리 주위에 아직까지 못 모르고 죽어가고 있는 불쌍한 영혼들에게 이 복음을 전하는 과정 속에서 좋은 고난에 동참하라고 하나님께서 허락하신 것이 바로 이 전도의 사명이라고 볼 수 있겠습니다.
W procesie głoszenia Ewangelii biednym duszom, które umierają, nic nie wiedząc, Bóg pozwolił nam uczestniczyć na drodze dobrych cierpień. To jest misja głoszenia Ewangelii.
그래서 가장 아름다운 삶을 우리 자녀들에게 맡기시고 부탁하시고 가셨습니다.
Innymi słowy, Bóg powierzył najpiękniejszą ścieżkę swoim dzieciom.
계속해서 마가복음 16장을 보시면
Przejdźmy do Ewangelii Marka, rozdział 16. W wersecie 15 Jezus mówi, idąc na cały świat, co powinniśmy zrobić?
16장 15절에 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 또 뭘 하라고요?
Głoście Ewangelię wszystkiemu stworzeniu. Wy wszyscy, jest tylko jedna rzecz, której Bóg pragnie i nakazuje nam robić.
여러분, 하나님께서 원하시고 명하신 것이 딱 한 가지입니다. 한 가지 표현을 이렇게 수없이 많은 또 여러 선지자들을 통해서 하나님께서 우리에게 계속해서 하늘나라에 돌아왔을 때 후회하지 않는 삶을 영위할 수 있도록 이 땅에 준비를 지금 계속 시키고 계십니다.
Bóg nieustannie uczy nas tego przesłania, poprzez niezliczone wyrażenia od wielu proroków, abyśmy mogli żyć bez żalu po powrocie do Królestwa Niebios. Bóg oświeca nas, co powinniśmy robić na tej ziemi, abyśmy mogli przygotować się do takiego życia.
우리가 무슨 일을 해야 될 것인지, 이 땅에서 내가 인생의 길을 걸어가면서 목표도 없이 살았습니다.
Niektórzy mogą powiedzieć, w moim życiu na tej ziemi żyłem bez celu.
뭘 해야 하는지도 알지 못하고 살았습니다.
Nawet nie wiedziałem, co robić.
이런 변명은 하늘나라 가서는 할 수 없습니다.
Nie możemy robić takich wymówek, kiedy idziemy do nieba.
왜?
Dlaczego?
이렇게까지 하나님께서 당신의 뜻을 분명하게 나타내시고 우리 자녀들이 복받는 길을 이와 같이 알려주셨는데 이것을 농담처럼 여기고 하나님의 이 엄중하신 이 말씀을 그냥 귀 밖으로 듣고 이해하지 못하고 깨닫지 못하는 이런 우리가 되어서는 안 되겠습니다.
Jak do tej pory studiowaliśmy, Bóg wyraźnie pokazał nam swoją wolę i nauczył, jak Jego dzieci mogą być błogosławione. Dlatego nie powinniśmy lekceważyć tego, czego On nas nauczył. Każdy z nas powinien słuchać, rozumieć i uświadomić sobie Jego uroczyste słowa.
우리 주위에는 이 복음을 기다리는 사람들이 많습니다.
Wokół nas wciąż jest wielu ludzi, którzy czekają na Ewangelię.
그들이 전해듣지 못해서 아직까지 시온으로 돌아오지 못하고 있는 경우가 많기 때문에 하나님께서 전부 그들에게 어떻게 하라고요?
Wielu z nich jeszcze nie wróciło do Syjonu, ponieważ nie słyszeli Ewangelii. Co więc Bóg kazał nam zrobić? Czy nie jest napisane, że powinniśmy iść do nich i im głosić?
달리라고 되어 있지 않습니까? 예. 그래서 우리의 사명, 우리가 이 땅에서 해야 될 어떤 신분과 직책의 그 일을 새 언약의 일꾼이라고도 명해 주시고 전도인이라고도 명해 주시고 내 증인이라고도 명해 주시고 또 사람 낚는 어부라고 이렇게 칭호도 주시고 파수꾼이라는 호칭도 주시고 말씀을 전파하는 자라고 호칭도 주시고 아버지와 아들과 성령의 이름으로 침례 주는 자들이라고도 명칭을 허락하시고 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전하는 자라고도 설명하셨습니다.
Jaka jest więc nasza misja? Kiedy Bóg dał nam misję na tej ziemi, nazwał nas sługami Nowego Przymierza. Bóg nazwał nas również ewangelistami i moimi świadkami. Dał nam nawet tytuł rybaków ludzi, stróżów, tych, którzy głoszą słowo i tych, którzy chrzczą ludzi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wyjaśnił również, że jesteśmy tymi, którzy idą na świat i głoszą Ewangelię wszystkim narodom.
그래서 전도의 생애는 우리 복음에 있어서, 우리 신앙생활에 있어서 가장 중요한 의미 중에 한 부분이라고 얘기합니다.
Dlatego wierzę, że życie pełne głoszenia jest uważane za jeden z najważniejszych aspektów naszej Ewangelii i naszego życia wiary.
우리 마가복음 1장 다 같이 한번 읽어보도록 하겠습니다.
Przyjrzyjmy się razem Ewangelii Marka, rozdział 1.
35절의 말씀 보시면 새벽 도리어 미명에 예수께서 일어나 나가 한적한 곳으로 가사 거기서 기도하시더니 시몬과 및 그와 함께 있는 자들이 예수의 뒤를 따라가 만나서 말하되 모든 사람이 주를 찾나이다.
Zobaczmy werset 35. A wczesnym rankiem, przed świtem, wstał, wyszedł i udał się na puste miejsce, i tam się modlił. Szymon zaś i ci, co z nim byli, pośpieszyli za nim. A gdy go znaleźli, rzekli do niego: wszyscy szukają cię.
이르시되 우리가 다른 가까운 마을들로 가자.
I rzekł im: pójdźmy gdzie indziej, do pobliskich osiedli, abym i tam kazał, bo po to przyszedłem.
거기서도 전도하리니 내가 이를 위하여 왔노라 하고 했습니다.
Życie Chrystusa było poświęcone wyłącznie głoszeniu.
그리스도의 생애는 오직 전도의 생애였습니다.
Nie byłoby powodu, aby stawiał czoła prześladowaniom i oszczerstwom,
자신만의 기쁨을 위하는 것이라고 한다면 핍박하고 또 훼방하고 또한 듣기 싫어하는 그런 사람들을 일일이 깨우치려 이렇게 다니실 이유가 없습니다.
a nawet próbował obudzić tych, którzy nie chcą słuchać, gdyby chodziło tylko o jego własną satysfakcję. Jest wiele trudności podczas głoszenia.
전도의 그 과정 속에는 수많은 고난이 있습니다.
Nawet spotykamy się z surowymi prześladowaniami, gdy spotykamy tych, którzy są przeciwko nam.
반대 세력들을 또 만나게 될 때에는 심한 핍박도 그러나 그리스도께서는 내가 이를 위해서 이 지상에 왔노라고 이렇게
Jednak Chrystus oświeca nas, mówiąc, bo po to przyszedłem na tę ziemię.
내 자신만을 위한 즐거움과 기쁨이 아니라 인류에게 기쁨을 주고 행복을 주고 또 밝은 미래를 주기 위해서 하나님께서 선택하신 게 바로 전도라는 우리가 꼭 수행해야 될 진리의 도가 되겠습니다.
Głoszenie jest ścieżką, którą Bóg wybrał, nie po to, aby przynieść radość i szczęście sobie, ale aby przynieść radość i szczęście całej ludzkości oraz zapewnić jej świetlaną przyszłość. To jest ścieżka prawdy, którą musimy podążać. Wy wszyscy, jeśli poświęcimy chwilę, aby w pełni to wszystko przetrawić, możemy uświadomić sobie, jak Bóg oświecił nas, abyśmy zrozumieli, kim naprawdę jesteśmy, przez wielu proroków.
여러분 지금 이것만 얼른 헤아려 보더라도 수많은 선지자들의 역수를 통해서 하나님은 동일하게 우리의 어떤 정체성을 일깨워 주시고 이 시대 성령시대 우리가 무엇을 해야 할 것인지를 분명하게 또 가르쳐주고 있습니다.
I jak wyraźnie nauczył nas, co powinniśmy robić w tym wieku Ducha Świętego.
때를 얻든지 못 얻든지 해보라고 했습니다.
Bóg kazał nam wypełniać naszą misję w każdy czas, dogodny czy niedogodny.
절대 후회하지 않는다 말이죠.
Powiedział, że nigdy tego nie pożałujemy.
저와 여러분들 이 모든 하나님의 말씀에 순응할 줄 알고 또 따를 줄 아는 우리가 되어야 되지 않겠습니까?
Czy nie powinniśmy być tymi, którzy umieją być posłuszni i podążać za wszystkimi słowami Boga?
그렇다면 이와 같이 새 언약의 일꾼 전도인, 또 내 증인, 또 사람 낚는 어부, 파수꾼 이런 등등의 많은 호칭을 하나님께서 허락하셨는데 어떤 사람에게 이런 호칭을 주시느냐 하면 하나님께서 가장 신뢰하는 사람들에게 주시는 최고의 영적 칭호입니다.
Wtedy Bóg dał nam tytuły takie jak słudzy Nowego Przymierza, ewangeliści, moi świadkowie, rybacy ludzi i stróże. Komu Bóg daje takie tytuły? Są dane tylko tym, którzy są uznani za godnych przez Boga. To są najlepsze tytuły w duchowym świecie. Przejdźmy do pierwszego listu do Tesaloniczan, rozdział 2.
데살로니가전서 우리 2장 갑시다.
Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział 2, werset 3.
데살로니가전서 2장 3절의 말씀 보시면
Albowiem kazanie nasze nie wywodzi się z błędu, ani z nieczystych pobudek, i nie kryje w sobie podstępu, lecz jak zostaliśmy przez Boga uznani za godnych, aby nam została powierzona Ewangelia.
우리의 권면은 간사해서나 부정에서 난 것도 아니고 궤계 있는 것도 아니고 오직 하나님의 옳게 여기심을 입어 무슨 부탁을 받았다고요?
Tak mówimy, nie aby się podobać ludziom, lecz Bogu, który bada nasze serca.
복음 전할 부탁을 받았으니 우리가 이와 같이 말함은 사람을 기쁘게 하려 함이 아니요 오직 우리 마음을 감찰하시는 하나님을 기쁘시게 하려 함이라 했습니다.
Co nam powierzył Bóg, abyśmy mogli Mu się podobać?
하나님을 기쁘시게 하기 위해서 하나님께서는 우리에게 무슨 부탁을 하셨다고요? 복음 전할 부탁을 하셨다고 했습니다.
Poprosił nas, abyśmy głosili Ewangelię.
우리를 바라보시는 하나님의 그 시선은 어떠하다고 했습니까?
Za jakich więc uważał nas Bóg? Czy powiedział, że jesteśmy beznadziejnymi grzesznikami?
우리를 형편없는 죄인으로 죄인 취급한다고 했습니까?
Chociaż jesteśmy grzesznikami, Bóg uznał nas za najbardziej sprawiedliwych.
죄인들이지만 하나님께서 가장 여기셨습니다.
W dniach Noego, kiedy Bóg sądził świat wodą, wybrał Noego, ponieważ uważał go za najbardziej sprawiedliwego człowieka.
노아 당시에도 물러서 세상을 심판하실 때 노아를 가장 옳게 여기셔서 하나님께서 선택하셨습니다. 그래서 어떤 악인들을 형벌하시는데 그들에게 하나님의 메시지를 전하는 메신저로서 또 전도자로서 그를 세우지 않았습니까?
Tak więc, przed ukaraniem wszystkich niegodziwych ludzi w tamtym czasie, czy Bóg nie wyznaczył go na posłańca i ewangelistę, aby przekazał im swoje przesłanie? W Biblii został nazwany człowiekiem sprawiedliwym.
성경에는 의인이라고 이렇게 표현이 되어 있습니다만 우리에게 있어서도 하나님께서 가장 옳게 여기셔서 80억 인류 세계 가운데 가장 하나님 보시기에 옳게 여김을 입은 사람들이 받을 수 있는 그 영광의 칭호가 새 언약의 일꾼, 전도인, 하나님의 정인, 사람 낚는 어부, 파수꾼, 말씀을 전파하는 자, 이런 어떤 호칭들이 하나님께서 옳게 여기지 않는 사람에게 절대 줄 수 없는 칭호라고 했습니다.
Również nas Bóg uznał za najbardziej sprawiedliwych. Spośród 8 miliardów ludzi, Bóg dał nam takie tytuły chwały, które mogą otrzymać tylko najbardziej sprawiedliwi ludzie, słudzy Nowego Przymierza, ewangeliści, świadkowie Boga, rybacy ludzi, stróże i ci, którzy głoszą słowo Boga. Biblia mówi, że Bóg nigdy nie daje takich tytułów komuś, kogo nie uważa za sprawiedliwego.
그렇게 해서 복음 전할 부탁을 했다고 했습니다.
Dlatego Bóg powierzył Ewangelię tym, którzy mają te tytuły.
옳으니까, 신뢰할 만하니까, 믿을 만하니까.
Są sprawiedliwi, godni zaufania i wierni. Ponieważ Bóg ufa nam w ten sposób, nigdy nie możemy zdradzić Jego zaufania do nas.
하나님이 이렇게 우리를 신뢰하는데 우리가 하나님께 믿음을 드리지 못한 입장이 절대 돼서는 안 되겠습니다.
Powinniśmy być wierni Bogu. Ponieważ Bóg nam zaufał i wyznaczył nas na sługi Nowego Przymierza, ewangelistów i świadków Boga.
하나님께서 우리를 믿고서 새 언약의 일꾼으로, 전도인으로, 또 복음 전하는 자들로, 하나님의 정인으로 이렇게 세우셨다면 하나님께 믿음을 드릴 수 있는 시온의 자녀들이 다 되셔야 되겠습니다.
Wszyscy musimy stać się wiernymi dziećmi Syjonu.
디모데전서 우리 1장 말씀, 한 말씀만 같이 하도록 합시다.
Przejdźmy do jeszcze jednego wersetu. W pierwszym liście do Tymoteusza.
디모데전서 1장입니다.
Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 1, werset 12.
12절의 가르침을 함께 보겠습니다. 나를 능하게 하신 그리스도 예수 우리 주께 내가 감사합니다.
Dzięki składam temu, który mnie wzmocnił, Chrystusowi Jezusowi, Panu naszemu, za to, że mnie uznał.
나를 어떻게 여겼다고요?
Za kogo?
충성되이 여겨서, 자, 충성되이 여겨서 내게 뭘 맡겨주셨습니까?
Za godnego zaufania, zleciwszy mi tę służbę.
직분을 맡겨주셨더라고 했습니다.
Do jakiego rodzaju służby, czyli do jakiej pozycji nas wyznaczył?
어떤 직분입니까? 새 언약의 일꾼으로서 직분, 하나님의 정인으로서의 직분, 전도인으로서의 그 직분을 하나님께서 맡겨주셨습니다.
Bóg powierzył nam stanowiska sług Nowego Przymierza, swoich świadków i ewangelistów. Kiedy ktoś zajmuje stanowisko kierownicze w firmie, takiej jak kierownik regionalny, kierownik działu lub dyrektor, wiele osób patrzy na niego, mówiąc, on jest naprawdę świetny, szanuję go.
회사에서 과장, 부장, 이사 멤버 된다면 많은 사람들이 야, 참 대단하다, 저 사람 참 되게 존경스럽다 우러러봅니다만 우리가 받은 이 직분은 하늘의 천사들이 부러워하는 직분입니다.
Niemniej jednak, pozycja, którą zajęliśmy, jest czymś, czego zazdroszczą nawet aniołowie w niebie.
그 직분을 충성되이 여겨서 내게 직분을 맡겨주셨더라 했습니다.
Jest napisane, że Bóg uznał nas za godnych zaufania, wyznaczając nas na taką służbę.
13절의 말씀 보시면 내가 전에는 훼방자요 핍박자요 포행자였으나 도리어 긍휼을 입은 것은 내가 믿지 아니할 때 알지 못하고 행하였습니다.
Zobaczmy werset 13. Mimo to, że przedtem byłem bluźniercą i prześladowcą i gnębicielem, ale miłosierdzia dostąpiłem, bo czyniłem to nieświadomie, w niewierze.
알지
Kiedy apostoł Paweł nie znał Boga, przejął inicjatywę w aresztowaniu i uwięzieniu wierzących w Boga. Był głównym podżegaczem do zabijania wielkich ludzi, takich jak Szczepan. Jednak Bóg zlitował się nad nim, chociaż był uważany za najgorszego wśród innych grzeszników. Wybrał Pawła i uważał go za godnego zaufania, nadając mu tytuły apostoła, a nawet przywódcy wczesnego Kościoła. Czy nie dlatego, poprzez liczne książki, które napisał w Nowym Testamencie, możemy zrozumieć czyny Pawła i łaskę Boga udzieloną ludzkości? Najlepszą rzeczą, jaką zrobił za swojego życia, było to, że dobrze wiedział, kim jest. Miał poprawną odpowiedź na pytanie, dlaczego urodziłem się na tej ziemi? I wiernie wypełnił swoją misję. Bóg uznał nas za sprawiedliwych. I według pierwszego listu do Tymoteusza, rozdział 1, uważał nas za godnych zaufania. W ten sposób powierzył nam nawet pozycję sług Nowego Przymierza. Uczynił nas również rybakami ludzi, tak jak Piotra i Jana, i wyznaczył nas na swoich świadków, którzy świadczą o dziele Boga. Weźmy sobie do serca tę misję i wykonujmy ją wiernie. Chwalmy się z dumą naszym Bogiem, wszystkim ludziom na świecie i głośmy prawdę Nowego Przymierza, której nauczyliśmy się od Boga, abyśmy po powrocie do nieba nie żałowali. Nie powinniśmy patrzeć wstecz na nasze życie i mówić, och, powinienem był głosić trochę więcej lub powinienem był być bardziej pilny. Zamiast tego, zróbmy co w naszej mocy, gdy jesteśmy na tej ziemi, abyśmy nie żałowali. Kiedy pytamy 8 miliardów ludzi na świecie, dlaczego urodziłeś się na tej ziemi? Wiele osób nie zna powodu, dlaczego w ogóle istnieją. Czy jednak Bóg nie objawia nam poprawnych odpowiedzi na wszystkie te sprawy przez prawdę? Ci, którzy wiedzą, skąd przybyliśmy i dokąd pójdziemy, i żyją z tą wiedzą, są ludźmi, którzy prowadzą najlepsze i najbardziej satysfakcjonujące życie. Co więcej, Bóg nawet wyraźnie wskazał, co powinniśmy robić, żyjąc na tej ziemi. Ponieważ Bóg dał nam takie szczegółowe wyjaśnienie w tej sprawie, nikt nie będzie mógł powiedzieć: wróciłem do nieba, nie wiedząc nic o tym, kim jestem. Bóg wyraźnie poinformował nas o naszej prawdziwej tożsamości. To Bóg powiedział nam, abyśmy zostali sługami Nowego Przymierza. Nauczył nas również, że zgrzeszyliśmy w niebie i zostaliśmy wygnani na tę ziemię i że możemy powrócić do naszego niebiańskiego domu, gdy otrzymamy odpuszczenie grzechów. Bóg powiedział nam, abyśmy głosili Jego obietnicę ludziom na świecie, dzięki której możemy otrzymać odpuszczenie grzechów i wejść do Królestwa Niebios. To, czy przyjmą prawdę, czy nie, zależy od nich. Naszą misją jest poinformowanie ich o wszystkim, co Bóg nam nakazał, bez względu na to, czy słuchają, czy nie.
Mam nadzieję, że w tym roku zakończymy tę misję, aby ojciec i matka byli zadowoleni, a dzieci Syjonu poleciały jak gołębie i wróciły do niebiańskiej Matki.
그런 한 해가 되어서 아버지 어머니께 큰 기쁨이 되고 시온의 자녀들이 비둘기같이 날아서 하늘 어머니 품으로 돌아오는 은혜로운 해가 되었으면 좋겠습니다. 우리는 이 땅에 새 언약을 전하러 온 사람들입니다.
Przyszliśmy na tę ziemię, aby głosić nowe przymierze. Tylko pierworodni, których Bóg uważa za najbardziej sprawiedliwych, mogą wykonać tę misję.
하나님께서 가장 옳게 여긴 하늘의 장자들만이 할 수 있는 장자들의 그 특권을 부여받은 사람들입니다.
Otrzymaliśmy przywilej pierworodnych.
생사 예정권을 가지고 있다 해도 과언이 아니죠.
Nie jest przesadą stwierdzenie, że mamy moc, aby kogoś uratować lub pozwolić mu umrzeć.
전하는 말씀을 받아들이면 살 것이요, 전하는 말씀을 받지 못하면 그들의 영혼은 어떻게 될까요?
Ci, którzy przyjmą słowo Boga, które jest im przekazane, będą żyć. Co jednak stanie się z tymi, którzy go nie zaakceptują?
멸망할 수밖에 없습니다.
Jedyne, czego może oczekiwać ich dusza, to zniszczenie.
이런 어떤 중차대한 직책이 하늘의 영물들과 천사들이 많이 있다 한들 아무나 가질 수 있는 직책이요 직분이겠습니까?
Chociaż w niebie jest wiele duchowych istot i aniołów, czy każdy może zajmować taką ważną pozycję i tytuł? Nie możemy pozwolić, aby ten cenny czas, który nam dano, płynął na marne, żyjąc na tej ziemi bez celu i nie rozumiejąc tych chwalebnych, duchowych aspektów tego życia.
이런 영광스러운 영적인 부분들을 이해하지 못하고 단지 이 땅에서의 어떤 삶만 우리가 또 영위하고 우리에게 주어진 인생이라는 시간이 허무하게 이렇게 다 흘러가서는 안 되겠습니다.
Wypełnijmy nasz czas znaczącymi i owocnymi chwilami, abyśmy mogli przynieść radość niebiańskiemu Ojcu i Matce.
의미 있고 알찬 그런 시간으로 꼭 채우셔서 아버지 어머니께 기쁨을 드립시다. 네. 우리가 한 가지만 더 한번 생각해 봅시다.
Pomyślmy o jeszcze jednej rzeczy. Kto w rodzinie najbardziej smuciłby się, gdyby zginęło dziecko?
자녀를 잃는다면 가족 중에 누가 제일 슬퍼하겠습니까?
Jeśli jest ojciec, matka, starszy brat, starsza siostra i młodsze rodzeństwo, kto cierpiałby najbardziej?
자녀를 잃었다면 아버지가 계시고 어머니가 계시고 또 형이 있고 누나가 있고 동생이 있다면 누가 가장 아픔의 그 지수가 높을까요?
Zgadza się. To matka.
네, 그렇습니다.
Więc, jeśli zagubione dziecko zostanie odnalezione ponownie, kto by się najbardziej ucieszył?
어머니라고 합니다. 근데 그 잃어버린 자녀를 다시 찾았다면 기쁨의 지수가 가장 높은 분이 누굴까요?
Mówi się, że matka.
역시 어머니라고 합니다.
Oczywiście, ojciec i rodzeństwo też byliby szczęśliwi.
물론 아버지도 기뻐하시고 형도 기쁘고 잃어버린 자녀를 찾는데 기뻐하지 않을 사람이 누가 있겠습니까?
Kto nie byłby zachwycony, odnajdując zagubione dziecko? Niemniej jednak, matka jest tą, która doświadcza największego smutku i radości.
그러나 슬픔과 기쁨이 가장 크신 분이 어머니라고 합니다.
Czy więc nie chcecie przynieść wielkiej radości niebiańskiej matce?
그렇다면 여러분, 어머니께 큰 기쁨 좀 드리고 싶지 않습니까?
Zróbmy wszystko, co w naszej mocy, aby przynieść radość zarówno matce, jak i ojcu.
물론 어머니께도 기쁨을 드리고 아버지께도 기쁨을 드립시다.
Sprawmy też wiele radości naszym ukochanym członkom niebiańskiej rodziny, mając nadzieję, że ten rok będzie pełen radości.
그리고 우리 사랑하는 천국 가족들에게도 기쁨을 많이 드릴 수 있는 한 해가 꼭 되기를 다시 한번 소망하면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
Chciałbym zakończyć dzisiejsze kazanie. Dziękuję wam bardzo.
감사합니다.